Udało nam się odnaleźć parowóz. Zazwyczaj krzyczą, żeby tutaj nie wchodzić. No a dzisiaj jest niedziela, no to trudno. Ja jestem analfabeta i nie umiem czytać. OL 4972. Tak się prezentuje. Od drugiej strony. Ale to jest kawał maszyny. Czemu stoi tak na uboczu, a nie dla ludzi, żeby sobie popatrzeć? No, żeby ludzie po nim nie łazili, to jest oczywiste, ale można by było to jakoś siatką ogrodzić czy coś. Tu mamy resztę tego tajemniczego miejsca. Tu jest tył parowozu. Jego naczepa tak. Tu można coś tam przeczytać o nim. Wszystko z niebieskie się zrobiło już. Tu jest jakieś z gwiazdą. No tu chyba jakiś odnowiony egzemplarz, tylko się światło odbija. Nie mam wam jak tego pokazać. Jest dworzec. Są pociągi pomarańczowe, zielone, są żółte, ale się dziś trafiło i czerwone są. I to jest kolorowo. Pomarańczowy to jest taki. Zielony to się <coughs> nie uda ustalić. Żółty jest ten. Czerwony jest ten. <coughs> Jest niedziela 27 czy któryś tam. Jak się ktoś takimi rzeczami jara. Tam jeszcze jest zabytkowy. Tam Tarnów i skrzydełka. <coughs> Żaden nie ma ochoty coś jechać. Tu jest ten parking dla samochodów, ten park and drive. Chociaż nie za bardzo mi się podobają te zasady. Powinno być tak, że zostawiasz samochód i płacisz tam złotówkę czy ileś tam, a jest już chyba drożej. Strasznie coś piszczy.
Tu jest ta wieża. Ten zabytkowy pociąg jest gdzieś tam, o. Ten parowóz, co byliśmy przed chwilą. Jedzie coś następnego. Nie wiem, czy widać, co na nim pisze. Ale jedzie i wiezie kontenery chyba, czy coś takiego. Zapomniałem, jak to się nazywa. Jeszcze jest taki mostek. Tam są takie graffiti. Tam widać gdzieś kościół. Tu jest złomowisko. Tak sobie spływa. Tam jest stacja. Tam jest wieża radiowa. Tu są jakieś firmy z ciężarówkami. A tu jest kościół z dwiema wieżami. Się odsłonił jak od tych krzaków.